Witam Cię, piękna duszo, na moim kanale. Ja mam na imię Natalia, jestem tarocistką i rytualistką, a to jest czytanie tarota dla kolektywu, w którym sprawdzam, czym on Cię zaskoczy. Oczywiście mężczyzna, o którym myślisz. Już wcześniej wylosowałam karty, które pokazały nam się na początek, więc zapraszam Cię do skoncentrowania się na tu i teraz. Przyjmij sercem te wskazówki, które czujesz, że są dla Ciebie. Głęboki wdech, kochana, i wydech. Pierwsza karta, Mag. Sprawdzam teraz pozytywne aspekty. Czym on Cię zaskoczy? Pozytywne aspekty. Widzę więcej w nim otwartości na doświadczenie Ciebie takiej, jaką Ty naprawdę jesteś. Widzę w nim dużą ciekawość Twojej osoby, która nadal w nim rośnie. Nie zawsze on może chcieć się przyznać sam przed sobą, że właśnie ma taki apetyt na Ciebie, ale może wysyłać Ci sygnały właśnie takie, że jest gotowy bardziej otworzyć się, spróbować, podjąć swego rodzaju eksperyment, ponieważ właśnie ta karta jest o próbowaniu, o doświadczaniu, o eksperymentowaniu. I to jest pozytywny aspekt, dlatego że ta ścieżka docierania siebie u Was może czasami jest taka zbyt trudna, zbyt patetyczna. Niemniej jednak ja widzę, że czas jest wpuścić do Waszej relacji właśnie taką bardziej pozytywną energię, zaprosić więcej lekkości. I to jak najbardziej jest dla Was osiągalne i on właśnie może Ciebie tym zaskoczyć. Może czasami robić właśnie takie rzeczy, nawet których Ty wcześniej się nie spodziewałaś. Widzę, że rozbudzi też w sobie nutę takiego romantyka. Oczywiście nie mówię, że to wydarzy się, kochana, od razu, szczegóły sprawdzam w czytaniu prywatnym, natomiast tutaj kolektywnie niewątpliwie widać, że pojawią się nowe szanse. Szanse nowe związane z romantycznymi wydarzeniami między Wami. Wreszcie możesz mieć takie poczucie, że coś rusza do przodu. Możesz mieć poczucie, że nie do końca rozumiesz tę jego nową postawę i że zmienił się.
Właśnie jest w nim więcej otwartości, nagle jakichś rozmów o emocjach i tak dalej. Ale to będzie się Tobie, podejrzewam, podobać, moja droga. Tylko u niego to będzie jeszcze na zasadzie takiego próbowania właśnie, takiego, tak jak wcześniej mówiłam przy tym magu, takiego doświadczania tej relacji i cały czas w jakiś sposób badania tego, jak on się czuje z Tobą, jak głęboko on dalej chce też wchodzić w to, co na ten moment budujecie. Także jeśli pojawił się jakiś moment posuchy, no to widać tutaj wskazówki na to, że może być lepiej. A jeżeli miałaś dotychczas takie poczucie, że jest w porządku, ale czegoś brakuje, to tutaj cóż, te karty pokazują, że idzie nowa energia właśnie do Was. Ale zobaczmy sobie też, jakie płynie ostrzeżenie, czyli czym on Ciebie zaskoczy w tym negatywnym sensie. Więc tutaj ja widzę, że możesz mieć cały czas takie poczucie, jakby on jednak nie do końca Ciebie doceniał. Możesz mieć poczucie, że on właśnie bardziej się otworzył, jest lepiej, ale wciąż jest taki unikający, ma też swoje sprawy, do których Ciebie nie dopuszcza. Może nadal mieć, jeśli dotychczas miał takie zachowania, że właśnie przesunie jakieś spotkanie, ale nie dlatego, że nie chce, tylko dlatego, że uważa, że inna sprawa, na przykład zawodowa, firmowa, rodzinna, cokolwiek, jest może nie tyle co ważniejsza, ale wymaga właśnie ogarnięcia na tu i teraz, a że Ty poczekasz. Stąd też może się tutaj w Tobie rodzić takie poczucie tego właśnie, że on Ciebie nie docenia, no bo on może czasami mieć takie momenty, że po prostu nie pomyśli. I nie chodzi o to, że właśnie czuje się zbyt pewnie, tylko nie pomyśli. Jakby mężczyźni nie są tak empatyczni jak kobiety. Mężczyźni nie zawsze widzą tak szerokokątnie. Dla nich sytuacja czasami jest prosta. Coś się dzieje, trzeba coś załatwić, coś ogarnąć i nie patrzą tak do końca, jakie za tym mogą pójść konsekwencje, jak Ty się możesz z tym poczuć, więc tutaj daj mu pewną dozę wyrozumiałości, ale nie zamiatając pod dywan, tylko ze spokojem, z lekkością, z taką radością, że możesz, przedstaw po prostu jemu, jak Ty widzisz sytuację, jak moglibyście na przyszłość takie sprawy ewentualnie rozwiązywać, prawda? Bo Sam fakt, że właśnie Ty masz taką możliwość, że możesz wyrazić siebie, że nie boisz się tego, że wypracowałaś w sobie pewne stawianie granic, to już jest Twoje wielkie bogactwo. A jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś, to oczywiście, kochana, zajmij się tym tematem, dlatego że budowanie zdrowej i szczęśliwej relacji w dużej mierze należy od nas, tak? Od tej naszej wewnętrznej pracy z naszą energią. I co jeszcze Tobie może przeszkadzać, to to, że będziesz właśnie miała takie poczucie, że okej, już teraz jest lepiej, coś się zmieniło, przyszła jakaś fajna, nowa energia, energia właśnie doświadczania, eksperymentowania, romantyczności, zabawy, ale ta karta na pozycji tych negatywnych aspektów, którymi on Ciebie może zaskoczyć, to jest karta, która ostrzega przed tym, że może Ci brakować właśnie takiego połączenia emocjonalnego i to może być dla Ciebie zaskakujące z uwagi na to, że już ta relacja jakiś czas trwa. To nie jest tak, że Wy się poznaliście dosłownie wczoraj, także możesz oczekiwać czegoś głębszego, ale on widać, że jeszcze do końca nie jest gotowy, także nie zdziwiłabym się, gdyby dla Ciebie to było dziwne właśnie w jakiś sposób, ale to raczej wynika z tego, że on właśnie dopiero otwiera się na więcej tej takiej lekkości i przyjemności zbudowania związku i przestaje postrzegać też związki jako coś, co jest tylko trudne, bolesne, nieprzyjemne i wymaga właśnie chodzenia na te słynne kompromisy, a wcale nie jest to nic miłego, tak? Więc on się z tego oczyszcza, on się tego wyzbywa, ta nowa energia już idzie, ale jednak zaskoczeniem może, z tego co ja tutaj widzę w tym przekazie dla kolektywu, zaskoczeniem może być to, że jednak on czasami właśnie nie potrafi docenić, dziwnie się zachowa w jakiejś sytuacji, która dla Ciebie byłaby oczywista, jak jego potraktować, i w Twojej ocenie on powinien też wiedzieć, jak Ciebie potraktować, ale on tego nie wie, dlatego mówiłam o tym, abyś to przedstawiła i żebyś też się nie zniechęcała, że ta więź taka głębsza dla niego wcale nie jest taka łatwa do nawiązania na już, na teraz. Dlatego po prostu warto jest tę przestrzeń dać. I sprawdźmy sobie, jakie tutaj jeszcze rady pokażą się, na co można sobie zwrócić uwagę.
W tych pozytywnych aspektach. No właśnie, teraz to jest po prostu to uleczenie tutaj relacji, które troszeczkę może potrwać, możesz być zmęczona czasami, ale tak jak mówiłam, ten klucz do rozwiązania, on już do Was się zbliża i ta energia już tutaj powoli, powoli zaczyna w tej relacji gościć lub zaraz zagości. Także postaw na właśnie takie zawierzenie, postaw na otworzenie też swojej świadomości na znaki, które się pojawiają, bo te znaki czasami mogą być takie niewidoczne, to mogą być znaki za mgłą, tak? Więc zwróć sobie uwagę na to, żeby być otwarta na podpowiedzi. Jeżeli czujesz zwątpienie, oczywiście mam na myśli podpowiedzi od wszechświata, jeśli czujesz zwątpienie, to zajrzyj do swojego serca, poproś o znak, otwórz się i wtedy zobaczysz, wtedy przyjdzie do Ciebie to poczucie tego, jak może być między Wami, jaka energia się zbliża, to też Tobie da siłę, żeby dalej wspierać te relacje, żeby tę cierpliwość mieć. No i jeśli chodzi o negatywne aspekty, pokazała mi się taka karta, która ostrzega przed właśnie plotkowaniem, przed zapraszaniem do relacji osób trzecich, takich, które chcą może nam dobrze poradzić, ale niekoniecznie mogą, dlatego że nie są w naszej sytuacji. Więc tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, żeby móc umiejętnie odciąć się od takich osób. Jeśli masz też świadomość tego, że ktoś na niego wpływa negatywnie, no to jest to też swego rodzaju ostrzeżenie. Oczywiście trzeba by było pracować nad tym, aby te relacje oczyścić z toksycznych osób. Ja mam taki rytuał oczyszczający, ale kochana, to oczywiście jest zaawansowana praca z energią. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, to odezwij się do mnie prywatnie. Więc no tutaj w tych blokadach ja widzę właśnie wpływ takich nieproszonych energii do Was. Może jacyś znajomi, może jakieś poprzednie były relacje tutaj jeszcze są, czasami są to aspekty rodzinne, Więc kochana, to jest ostrzeżenie, ale nie oznacza też oczywiście ta karta tego, że Wy nie możecie z tego wyjść, tylko musicie stawiać na to, aby te relacje postrzegać poprzez swoją świadomość, a nie świadomość osób trzecich. Również jeśli Ty się radzisz kogoś, na przykład jakichś znajomych, to też oczywiście możesz jak najbardziej to robić, ale zawsze miej tutaj swój rozum i właśnie to połączenie ze swoją intuicją. No i niesamowicie <laughs> i idealnie wręcz pasująca tutaj karta, która się pokazała, czyli instynkt. No właśnie, instynkt, intuicja, jak najbardziej posługuj się. Oczywiście są to dwie różne rzeczy. Natomiast instynkt daje Tobie sygnał, na co uważać, na kogo uważać, na jakie sytuacje uważać i na jakie własne stany uważać, bo my mamy zdolność do tego, żeby wprowadzać siebie w konkretne stany. Jeżeli jakby jesteś w takim momencie melancholii, to pozwól sobie na to, ale też zdecyduj, że w pewnym momencie z tego wyjdziesz, bo nie może też tak być, że sama siebie będziesz przygaszać, tak? Także tutaj, tak jak ten wilk, po prostu trzeba mieć oczy i uszy szeroko otwarte, dostrzegać znaki, słuchać siebie i działać w zgodzie ze swoim instynktem. Jeżeli jakieś zachowania też są takie autosabotujące, wtedy oczywiście również warto jest się tym obszarem zaopiekować. Zobaczmy sobie jeszcze, jakie rady pokażą nam się od kart Tarota dla Ciebie. Jeśli czujesz, że zmagasz się w tej relacji z jakimiś przeszkodami i czujesz, że zachowujesz się w pewien sposób jakiś może taki trudny, obsesyjny, jeśli wpadasz właśnie w myśli takie niewspierające, jeśli zastanawiasz się, czy ktoś inny może w takim kontekście romantycznym się pojawił u niego, jeżeli czujesz się w tej relacji niedoceniona, to tym bardziej tutaj jest zaproszenie do tego, żeby Zastanowić się przede wszystkim właśnie na jaki stan Ty sama sobie pozwalasz, na odczuwanie jakiego stanu sobie pozwalasz. Bo jeżeli zanurzasz się w tym wszystkim, co jest trudne w tej relacji i jeśli poniekąd koncentrujesz się właśnie na tym, no to też te sytuacje się dzieją, te sytuacje się powtarzają, jego ewentualnie postawa właśnie może być dla Ciebie męcząca, bo on też czuje podświadomie Twoje zmęczenie i brakuje wtedy właśnie tej lekkości. Także do mnie tutaj mocno przyszło, skoro przy nim pokazały się karty mówiące o tym, że ta energia już się poprawia, że ona będzie lepsza i będzie z Tobą zdecydowanie mocniej rezonować, ale dla Ciebie pokazała się taka karta, która mówi o tym, że jednak u Ciebie też jest pewien żal związany z tą relacją, nieoczyszczony, może jest coś takiego, co nie zostało wyjaśnione, może jest coś takiego, co właśnie Ciebie tutaj wprawia w jakieś znaki zapytania, w taką konsternację, coś Ciebie męczy. Przyjdzie czas na to, żeby zaopiekować się tym obszarem, ale najpierw trzeba zbudować fundament. Także jeśli chcesz być w tej relacji, jeśli chcesz go przyjąć tą jego nową energią, no to oczywiście też Twoja energetyka potrzebuje ulec pewnej zmianie, bo zawsze ta relacja i praca nad relacją obfituje w działania z dwóch stron. Także ja widzę w nim na przyszłość nieco więcej nawet gotowości do tego, żeby zacząć nieco inaczej w tej relacji, może nawet taki nowy rozdział niż w Tobie. I nawet jeśli tutaj ego Ci blokuje i teraz podświadomie mówisz, że no nie, ale ja jestem gotowa, tak? To znaczy, że ta wskazówka pokazała się z jakiegoś powodu dla Ciebie. Jeżeli jakaś karta nas kuje, jeżeli jakaś karta nie chce jakby nam tutaj wejść do serca właśnie i nas wręcz denerwuje, to też jest pewien sygnał, bo to nie zawsze w czytaniach dla kolektywu jest, kochana, tak, że wszystko jakby nasyca nasze serce. Czasami są trudne rzeczy, które są konfrontujące, więc teraz zastanów się nad tym, jaką Ty emanujesz energią, czy jest to energia lekkości, radości, czy może wręcz przeciwnie. Dlaczego tutaj też o tym wspominam? Ponieważ mamy diabła, który mówi właśnie o niepotrzebnej takiej obsesji, czasami o braku wiary właśnie W ten pozytywny aspekt relacji, a te pozytywne rzeczy tutaj u Was również są. Karta ta mówi też o podejrzliwości i często o tej podejrzliwości, która jest taka podszyta właśnie brakiem wiary w samą siebie. Także jeśli brakuje Tobie wiary w te relacje, to bardzo mocno może to być z głębi Ciebie, w takim sensie, że nie do końca wierzysz w siebie, w miłość, w swoje powodzenie. I wiem, że nie zawsze jest łatwo się przyznać przed sobą do tego, że nasze przekonania też są blokujące, że nasze własne przekonania nie wspierają nas, ale uświadomienie sobie tego i później podjęcie działania, żeby coś zmienić, jest bardzo uwalniające i wtedy właśnie ta energia takiego obsesyjnego myślenia, martwienia się jakąś relacją zdecydowanie się zmienia i pojawia się piękno, pojawia się słońce, ponieważ tutaj ta karta nie jest taka oczywista, jak niektórym się wydaje. Ta karta oznacza również, że naprawdę między Wami jest energia, tylko energia taka, która troszeczkę może właśnie została w jakiś sposób niedobrze wykorzystana, przez to zgasła i teraz na nowo trzeba ją rozbudzić. I może ona jeszcze ewoluować i właśnie oczyścić się z tego mroku, który na ten moment się pokazał. Ale oczywiście to są decyzje Wasze, tak? I myślę, że tutaj zamknę już ten przekaz, żebyś mogła sobie na spokojnie przeanalizować wszystkie wskazówki od kart. Bardzo dziękuję Ci, piękna duszo, za wysłuchanie tego czytania. Podziel się ze mną w komentarzu, jak ten przekaz z Tobą rezonuje, które wskazówki najbardziej przyjmujesz. Jeśli oczywiście chciałabyś dowiedzieć się więcej, to zapraszam Cię na nataliaradzi.pl. Tam znajdziesz informacje o prywatnych czytaniach, o rytuałach miłosnych. Także jest w czym wybierać, kochana. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to będzie mi też bardzo miło, jak to zrobisz, jak wymienimy się naszą energią. I oczywiście daj też znać w komentarzu, ponieważ czytam wszystkie komentarze. Jeżeli jakiś temat też chciałabyś, żeby został tutaj poruszony w czytaniach dla kolektywu na moim kanale, to również możesz mi zostawić taką informację w komentarzach. Ja oczywiście od serca, jak zawsze z wielką radością przekażę Wam wskazówki od kart i wkrótce widzimy się i słyszymy ponownie. Zapraszam też na moje inne platformy, social media i moją stronę. Warto śledzić na bieżąco Pojawiają się też różne fajne promocje i zaproszenia na nowe wydarzenia. Bye, bye!